Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa w Energetyce, tak jak Państwo sobie życzyliście na żywo, na niedzielę, proszę Państwa, czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i proszę Państwa, z dobrych rzeczy to muszę powiedzieć, że zapowiada się całkiem dobry dzień. Dlaczego? Może najpierw zaczniemy od numerologii. Trójka z całości, czyli jak najbardziej dzień sprzyjający różnym spotkaniom, różnym relacjom, a także, bym powiedziała, wyjazdom. Dlaczego wyjazdom i komunikacji? Dlatego, że z dnia czternastka, czyli daje piątkę, tak? Czyli możemy powiedzieć do komunikacji, do gadania, do spotykania bardzo dobry czas. No i generalnie dużo rzeczy w tym dniu, chociażby ze względu na trójkę, może nam się udawać. No i proszę Państwa, aspekty planet też całkowicie dobre, co prawda nocne, ale mam nadzieję, że w dzień też będą działały. O godzinie, Tetrusiu, jak ja jestem w pracy, przepraszam Państwa, to Ty się chcesz bawić. No i Tetrusia oczywiście teraz skacze i chce się bawić. Proszę Państwa, gwiazda Tetra. Tetrusiu, proszę o spokój, poprowadzę energetykę i się Tobą zajmę. Przepraszam Państwa. I teraz tak, co prawda aspekt Księżyc w trygonie do Słońca jest w nocy o godzinie pierwszej osiemnaście, ale on tak naprawdę będzie działał prawie przez cały dzień, więc tak naprawdę to bym powiedziała, słuchajcie, powinien być dobry czas. Przyjmując, że księżyc to kobieta, mężczyzna to słońce, albo podświadomość to księżyc, świadomość słońce, bo też tak jest to przyporządkowane, to ja bym powiedziała, proszę Państwa, i dla nas samych, do życia w zgodzie z samym sobą, jak również do relacji damsko-męskich bardzo dobry aspekt. No i później, proszę Państwa, o godzinie szóstej trzydzieści dziewięć samego rana księżyc w sekstylu do Plutona. E, nagłe przebłyski intuicji, nagłe przebłyski pomysłów i kto jeszcze wie jeszcze czego, ale mam nadzieję, że w dobrym aspekcie. No i szesnasta czterdzieści siedem, nawet najbardziej leniwi pod wpływem księżyca, który przychodzi do znaku barana, powinni ruszyć tyłeczki. No i tyle, kochani, jeżeli chodzi o taki aspekt numerologiczno-astrologiczny. I teraz, i teraz będę wyciągała karty i głosowanie, kochani, czy nowoczesny, czy nowoczesny, czy rosyjski, proszę wybierać. A ja wezmę przez ten czas, wyciągnę afirmację dla nas wszystkich. Afirmacja dla nas wszystkich na niedzielę. Na niedzielę, kochani, o, zwyciężył nowoczesny, Marzena S. Nowoczesny, Krystyna Sz. Rosyjski, pani Grażyna Nowoczesny, Agnieszka Smolińska Nowoczesny i już później jest rosyjski, rosyjski, ale pierwsze trzy osoby biorę pod uwagę, kochani. Wyciągnęłam dla nas wszystkich jedną z najpiękniejszych afirmacji, jakie są w afirmacjach tych Louise Hay.
E, przyjmuję boskie dary, dziękuję za szczęście, sukces i wielkie osiągnięcia. Ta afirmacja może być nie tylko na jutrzejszy dzień, ale może, kochani, na nasze całe życie, tak? Bo ja przynajmniej miałam takie motto przez kilka lat. Przyjmuję właśnie boskie dary, otwieram się na nie, dziękuję za szczęście, sukces i wielkie osiągnięcia, tak? Czyli yy, warto sobie to afirmować i nie tylko afirmować, ale wprowadzać do życia i przyciągać do swojego życia i otwierać dłonie na to, żeby te błogosławieństwa leciały, tak? Tutaj widzę, wszyscy mnie pozdrawiają, wszyscy z życia zadowoleni. Dziękuję bardzo, dziękuję też za miłe słowa i oczywiście dziękuję też za polubienie kanału, czy chociażby filmu. Zwyciężył nowoczesny, więc od nowoczesnego zaczynamy. Zaraz zobaczę, jaki długopis wezmę, czy mocniej piszący, mocniej może piszący, bo mam też w pogotowiu złoty, bo lubię bardzo złoty kolor, i długopis złoty i, i też piszący na złoto. Dobra, czyli dzisiaj rozpoczynamy, kochani, od ostatniego znaku yy, według tradycji uporządkowanego, tak, bo yy, astrologia zaczyna głównie od barana. U nas wiadomo, że jest rotacja, że zmieniam znaki, bo zawsze mam tendencję do tego, że te pierwsze znaki omawiam dłużej, później już jakoś idzie szybko, więc żeby byli wszyscy zadowoleni, jest rotacja. A najbardziej Państwo nie lubiliście <laughs> i wiele subskrybentów mi wtedy było, jak było wyciągana karta znaku zodiaku i do tego karta tarota i w ogóle było bez jakiegokolwiek szyku, ale to było też, proszę Państwa, urocze. Uważam, i zaskakujące i w ogóle, w ogóle. Dobra, ale teraz po kolei od ryb. Co u ryb, co u ryb, co u ryb na jutro? Dwie karty wyszły, więc, więc pomieszam jeszcze raz i wyciągnę jedną. Co u ryb, co u ryb, co u ryb jutro. I zaraz zobaczymy, czy taka sama, podobna, podobna, bo tamte dwie podejrzałam. To jest taka karta, bym powiedziała, stateczna, tak? Stateczna, czy bym powiedziała pasywna, czwórka, czwórka mieczy. Ona skłania do tego, żeby, no można powiedzieć, zakopać się w swoim domku, zakopać się w swoim namiociku, w ciepełku i ja nawet bym powiedziała w takim zaklującku i korzystać z życia, przemyśleć, dogrze-, przemyśleć różne sprawy, dogrzać się, odpocząć. No to myślę, że zbyt intensywny dzień nie będzie, a możecie go miło spędzić we własnym towarzystwie, czy chociażby odpoczywając, czy chociażby to, co ja zawsze celebruję, że nieraz się zdarzają takie dni, że nic nie muszę, tak? Ja nie wiem, czy Państwo sobie robicie takie dni, nic nie muszę, również wyłączając telefon, ja też telefon wyciszyłam, w zasadzie przez te wszystkie dni, jutro też będę miała wyciszony, żeby po prostu mieć trochę mniej bodźców zewnętrznych. Fakt, że, że różne rzeczy robię takie zaległe, więc to też mi pomaga się skoncentrować, ale proszę Państwa, tak naprawdę to ja też zauważyłam to, że Telefony nam bardzo dużo czasu zabierają, zważywszy, że płaci się jeden abonament i rozmowy są za darmo i ile rzeczy z iloma pierdołami, przepraszam, że tak powiem, byśmy nie dzwonili do swoich znajomych, czy zabierali im czas, jakby te rozmowy były, można powiedzieć, płatne, albo jakby tych telefonów nie było. Więc oczywiście to, że się kogoś kocha, że się kogoś lubi, że się jest przy kimś i wspiera, to jest bardzo ważne i trzeba to, e, trzeba to celebrować i trzeba takie em, zapewnienia dawać, tak? Ale to też, tak jakbym powiedziała, żeby się nie dać zajechać tymi telefonami, tak? Więc, więc myślę, że nieraz właśnie zrobienie takiego dnia bez telefonu, chociażby sobota, niedziela, albo po południu, jak się przychodzi do domu, to jest super. I myślę, że celebrujcie to, żeby też móc się wyciszyć i nie żyć tylko innych problemami, tak? Dobrze. Idziemy dalej. Witam też Oliwkę, której się udało trafić. Dzień dobry, dzień dobry, a nawet dobry wieczór. Dobra, idziemy do barana. Co u barana? U barana karta umiarkowanie, czyli nic złego nie powinno się dziać. Sprawy powinny iść swoim biegiem, może chwilami trochę zbytnio powściągliwie, może chwilami zbyt wolno. To jest też karta, gdzie być może wasze myśli będą krążyły koło stosunków rodzinnych. Czy to dobry dzień do polepszania tych stosunków? Bym powiedziała ani dobry, ani zły, neutralny, neutralny. Dobrze, idziemy teraz do byka. U byka siódemka mieczy. Siódemka mieczy jest taką kartą, która mówi: uważaj, żeby ktoś tobą nie manipulował, uważaj, żeby ktoś ciebie nie oszukał, uważaj, żeby ktoś cię nie wprowadził w błąd, uważaj, żeby ktoś cię nie okradł, tak? To jest pierwsza informacja. Druga informacja to jest taka, że możesz nie mieć siły, chęci do pójścia naprzód, być może jakieś sprawy, czy w aspekcie emocjonalnym, czy psychicznym, gdzieś ciebie jak na sprężynie ciągną do tyłu, tak? No i dobre znaczenie tej karty jedyne, że dzień może być fajny, o ile wykażesz się sprytem, tak? Czyli myślę, że byku, wykaż się sprytem i w niebywałe okazje jutro nie wiesz. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta księżyc. No to w zależności, <clears throat> co wy bliźnięta, kim jesteście. Czy jesteście wróżkami, ezoteryczkami, macie dużą intuicję, rozwijacie się duchowo. Jeżeli tak, to bym powiedziała, albo wykonujecie zawód związany z artyzmem, to bym powiedziała, czy pomaganiem innym ludziom, to ta karta jest bardzo, bardzo dobra. Ale ja pomimo, że jestem wróżką, nie najlepiej lubię księżyc, bo księżyc daje tendencję do wyolbrzymiania bardzo często różnych rzeczy, więc nie wyolbrzymiajcie szczególnie tych negatywnych.
I też nieraz może wprowadzić iluzję, czyli miejcie oczy szeroko otwarte i nie dajcie się osobom manipulować ani wprowadzić w błąd. No i wtedy jak najbardziej ezoterycznie ten księżyc może się realizować w sposób pozytywny. Co dla raka sąd ostateczny, czyli różnego rodzaju wiadomości, rozstrzygnięcia, rozmowy o czymś, mam nadzieję, że dobrym możecie się dowiedzieć. Przy sądzie ostatecznym ważne jest szybko, żeby szybko zajmować stanowisko, żeby szybko coś robić, szybkie działania, szybkie zajmowanie stanowiska. Dobrze, idziemy dalej. Przechodzimy teraz do lwa. Co u lwa? Karta słońce. Aczkolwiek akurat w tej talii nie, nie bardzo mi się podoba wyraz tego słońca, tej pani, która jest, ale generalnie słońce jakby nie było jedna z najpiękniejszych kart w tarocie i najlepszych, tak? Nieraz można powiedzieć, zastanawiam się, czy jest lepsze słońce, czy moc. Ja osobiście wolę moc, ale jakby nie było, jest to jedna najlep- z najlepszych kart w tarocie, czyli ty, lwie, możesz być jutro słońcem narodu i wokół ciebie i sprawy uczuciowe, finansowe, zawodowe, jeżeli w tym dniu pracujesz, czy w ogóle takie towarzyskie mogą się kręcić i ty możesz mieć ostatnie zdanie we wszystkich sprawach, więc bardzo, bardzo dobrze. Poza tym możesz się, lwie, bardzo dobrze czuć i się dobrze sprzedawać. Panna, co dla panny? Dla panny albo ruch <laughs> i takie bym powiedziała trochę zachetanie się, przeciążenie siebie, albo konflikt, albo konflikt związany z otoczeniem, to piątka oczywiście buław i to z takim otoczeniem, które powinno nas wspierać, a nie nam dogadywać, albo konflikt wewnętrzny, możecie walczyć ze sobą, czy coś robić wbrew sobie, czy na przykład tego nie robić, tak? Idziemy dalej. Co dla wagi? Dla wagi rycerz, przepraszam, giermek buław. Giermek buław może oznaczać sprawy związane z dzieckiem, dziećmi, albo zwierzętami, albo dość intensywny dzień, dość emocjonalny, dość zmienny. No i tutaj takie jakby ostrzeżenie, no to niekoniecznie działajcie na oślep i szybko, bardziej, żeby to was nie zaprowadziło w jakąś ślepą uliczkę albo na zakręt życiowy, tak? Czyli tak jakby bardziej chyba przemyślanie. Dobrze, co dla, co dla Skorpiona? Dla Skorpiona pokiereszowanie. Pokiereszowanie dziesiątka mieczy jest jedną z najgorszych kart w tarocie, aczkolwiek plus jest taki, że w tych dniówkach wcale ona nie jest taka zła, tak? Ale na pewno może oznaczać obola, obolanie, nie, źle powiedziałam, bolące ciało, o tak będzie dobrze gramatycznie, bolące ciało, może kości, może mięśnie, albo po prostu jakieś zmęczenie. Może w nocy nie będziecie spali, bo coś innego będziecie robili, nawet pozytywnego i to was po prostu jak gdyby zmęczy, więc Też mogą być jakieś ciosy z zewnątrz. Ktoś coś może takiego powiedzieć, co Was zaboli, ewentualnie może w T V usłyszycie taką informację, którą będziecie przeżywać. Co dla Strzelca karta Eremita? Karta Eremita jest bardzo dobrą kartą, sprzyjającą do takiego wewnętrznego układania różnych rzeczy. To jest pierwsza rzecz, czyli dobrze by było poukładać różne rzeczy w sobie samym. Jeżeli ktoś ma coś zaległego do przeczytania, do nauczenia się, do zajęcia jakiegoś stanowiska, to jest jak najbardziej dobry czas. Tu możecie się troszeczkę czuć osamotnieni, nawet wśród najkochańszej rodziny. Możecie mieć takie wrażenie, że nie wszyscy wasze potrzeby czy emocje rozumieją. Co dla koziorożca? Dla koziorożca królowa denarów, i lubię królową denarów, tutaj jest pokazana jako przedsiębiorcza kobieta. Ja o królowej denarów bardzo często mówię mała cesarzowa, czyli bym powiedziała, gdyby koziorożce jutro jakieś biznesy chciały robić, kupować coś, czy na jakimś targu, czy przez internet, bo chyba sklepy jutro tam pozamykane, to jak najbardziej biznesy mogą się udać. Gdyby chciały podgonić sprawy zawodowe, też im się uda. Gdyby się chciały dobrze sprzedać, zawalczyć o swoje pieniądze, odebrać długi, to też powinno im się udać. No i sprawy, bo karta kobieca związane z kobietą, kobietami mogą być ważne. No i wodnik. Wodnik, o patrzę, że mi się trochę karta zniszczyła. O, przepraszam Ciebie, przepraszam Ciebie, moja kochana karto. Yy, aż mi się przykro zrobiło, nie wiem dlaczego się zniszczyła i czym się zniszczyła, ale nie najgorzej, tylko tutaj po, tylko tutaj po bokach, aczkolwiek jej jakość tych czeskich jest lepsza niż angielskich cztery razy droższych. Yy, to nie chińska podróba na pewno, zobaczcie, nawet ma złote, złote brzegi, ja bardzo ją lubię. Yy, I teraz tak, yy, co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, bo to karta dla wodnika, czyli wodni, osoby z poznaku wodnika mogą być zakręcone pozytywnie, mogą mieć szalone pomysły, no i pytanie, czy inni będą za nimi nadążali. No i generalnie sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami będą ważne. No i to tyle, kochani. Urodzin na jutro nie mam zgłoszonych. Teraz jeszcze szybkie głosowanie. Trzy pierwsze osoby biorę pod uwagę, czyli kto pierwszy, ten lepszy. Czy od razu zrobić za chwilę w następnym filmiku energetykę na poniedziałek, czy jutro na żywo? Trzy pierwsze, czyli na żywo albo teraz. Trzy pierwsze zaraz, jeden raz. Pani Marta zaraz, czyli jedna na tak. Za chwilę dziś. Dobra, wszyscy zgodni, bardzo ładnie. Trzy osoby, Marta Olszewska. Dla pierwszych trzech osób wyciągnę tę kartę. Lot, przepraszam, o locie myślałam, więc jako drugi lot jest u mnie, przepraszam, ale zaraz wrócę do pani Marty. Lot zasługuje na całe dobro, które codziennie otrzymuję. Pani Marta Olszewska.
Przeszłość i przyszłość nie istnieją, jest tylko teraz, czyli wykorzystywać chwilę. I pani Grażyna Scecelek. Dobra, miłość jest moim przewodnikiem, wybaczam, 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 może nawet sobie wybaczam. Dobrze, to ja się z Państwem rozłączam, zrobię szacher-macher w kartach, wezmę inne, wezmę Ciro Marchetti i jakieś inne, żebyśmy też trochę pogłosowali, jakie karty brać, jakich nie brać. I za chwilę się z Państwem, myślę, że kwestia siedmiu do dziesięciu minut. Do zobaczenia za chwilę w Energetyce na poniedziałek.